Cześć, moi drodzy. Dobrze, już jest po północy. Prawie druga. No, pierwsza trzydzieści. To nie jest tak źle. Widzicie, już flagi wiszą tak, jak powinny. Dosyć z zapuszczoną głową, moi drodzy. A <laughs> trzeba się z kolan podnieść. <laughs> No tak, tak, trzeba. Trzeba działać. Trzeba dalej walczyć. Nie ma lekko. Ja mam na myśli demokrację. Wiecie, tak, tak, bo to ciągle walka, dlatego te flagi tutaj wiszą. Ja mam nadzieję, że jestem po dobrej stronie historii. To znaczy, ja wiem, że jestem z moimi poglądami. Ja mam to wszystko poukładane jakoś w głowie. Mogą niektórych ludzi to takie poglądy albo przekonania szokować, albo wywoływać jakieś zgorszenie, że, ten, że ja jestem na przykład niewierzący, albo no, inne zastrzeżenia do mojego postępowania mogą ludzie mieć, ale ja to wszystko chrzanię. <laughs> No nie? Bo ja postępuję zgodnie, zgodnie z y, własnym sumieniem. To znaczy, ja już ten rachunek sumienia sobie zrobiłem ze sobą samym i, e, i to jest chyba najważniejsze. Niezależnie w co tam się wierzy, jakie ktoś tam ma wierzenia, czy przekonania religijne, czy jakie moralne, powiedzmy. Trzeba się ze sobą najpierw rozliczyć, a ja jestem ze sobą kwita. <laughs> Ja się niczego nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. <laughs> No. Tak jak Stefek Burczymucha.